Już dziś rozpoczęliśmy realizację programu Rodzina 500+. Od godziny 7:30 pracujemy pełną parą, przyjmujemy wnioski tutaj w siedzibie Ośrodka Pomocy Społecznej. Zwiększona jest liczba pracowników, którzy wnioski przyjmują, więc jesteśmy przygotowane na obsługę większej ilości osób. Na chwilę obecną osób nie przychodzi zbyt dużo. Byliśmy przygotowani na tłumy. Do godziny 10 mamy złożonych 50 wniosków osobiście i 22 wnioski drogą elektroniczną. Jednak również ta forma składania wniosków cieszy się powodzeniem. I bardzo się również z tego cieszymy, ponieważ znacznie ułatwi nam to pracę, jeżeli tylko wnioski będą zaczytywały się ze wszystkimi danymi, to również usprawni to pracę nad wydawaniem decyzji. Jesteśmy przygotowani, tak jak mówiłam, na większą liczbę osób, które do nas przyjdą. Mamy, że tak powiem, w pogotowiu dużą salę, którą możemy wykorzystywać również do obsługi interesantów, czyli nie tylko dwa małe pokoiki, ale również dużą, dużą salę. Jeżeli będzie taka potrzeba, to również ją uruchomimy. Pracujemy od godziny 7:30 do godziny 15:30, w poniedziałki od 9 do 17. W tych godzinach przyjmujemy wnioski. Na pierwsze 2 tygodnie kwietnia zrezygnowaliśmy z pracy własnej, tutaj, którą pracownicy ośrodka mają. Przez pierwsze 2 tygodnie przyjmujemy wnioski od godziny 7:30 do godziny 15:30, a w poniedziałki od 9 do 17, więc serdecznie zapraszamy Państwa tutaj do nas. Jak już mówiłam, wnioski również można składać drogą elektroniczną. Na chwilę obecną największym powodzeniem cieszy się taka ścieżka przez banki, przez bankowość elektroniczną. I myślę sobie, że to jest też taka forma składania wniosków, która jest dla osób najbardziej taka dostępna, ponieważ tutaj nie wymagany jest podpis elektroniczny, wymagane jest tylko posiadanie konta w danym banku i jakby logowanie się przez e-bank do swojego konta. Na chwilę obecną Troszkę takiej niedoskonałości, jeżeli chodzi o ten system, o dane, które są przesyłane przez system bankowy do naszego systemu, ale radzimy sobie z tym, gdzieś tam zaczytują się te dane, nie wszystkie. Ale myślę sobie, że tu będziemy z czasem również ministerstwo będzie pewnie udoskonalać jakby ten system elektroniczny i te wszystkie błędy my na bieżąco zgłaszamy do Urzędu Wojewódzkiego, gdzie tam z tych błędów jak gdyby jest udoskonalany system, więc ja jestem pełna optymizmu, mam nadzieję, że wnioski ludzie będą mogli składać bez żadnych przeszkód. Oczekuję, myślę, około 1500 wniosków. Myślę sobie, że tyle w samym Dęblinie jakby będzie. Z tego, co wstępnie wyliczyliśmy, w Dęblinie zamieszkuje 2800 dzieci do 18 roku życia, więc no nie jest to dużo jak na 16-tysięczne miasto. Także liczę na jakieś 1200-1500 wniosków, natomiast ile ich będzie w praktyce, czas pokaże, ponieważ również dużo osób jest zameldowanych na terenie miasta, ale na przykład nie mieszka lub też odwrotnie. Jakby mamy takie specyficzne miasto, prawda, że jakby dużo osób jest zameldowanych gdzie indziej, a jednak mieszka u nas, więc czas pokaże.
A co z tymi wnioskami, które już teraz wpłynęły do Was, tymi elektronicznymi i papierowymi? Czy one są już jakoś rozpatrywane?
Oczywiście już nawet mam tutaj przygotowane dwa niestety wezwania, ponieważ wnioski nie są jakby, nie mówię, że wszystkie, ale niektóre są źle jakby wypełnione, więc na bieżąco wnioski rozpatrujemy. Dzisiaj wpłynęły, dzisiaj mam już jakby podpisane wezwania, więc ja mam nadzieję, że ta praca będzie szła sukcesywnie. Natomiast no, na wydanie decyzji mamy 3 miesiące. Aczkolwiek, tak jak mówię, my będziemy się starać na bieżąco te wnioski opracowywać, jeżeli tylko wnioski będą kompletne. Już pierwsze decyzje są robione w systemie, więc ja jestem pewna optymizmu, jak gdyby, że ta praca będzie szła sprawnie i że wypłaty będą już nawet w kwietniu.
Ja jestem po rozmowie z jedną z mam, która mówi, że przyjdzie w poniedziałek, dlatego że dzisiaj jest prima aprilis.
Mhm. <laughs> Tak, jest dzisiaj prima aprilis i być może to również powoduje, że ludzie dzisiaj sobie po prostu odpuszczają. Natomiast, tak jak mówię, my jesteśmy przez te pierwsze 2 tygodnie kwietnia jesteśmy przygotowani, jakby nastawieni przede wszystkim na przyjmowanie tych wniosków.
I myślę sobie, że jakby właśnie te pierwsze 2 tygodnie kwietnia będą takie, że osoby jakby przyjdą i te wnioski poskładają, natomiast już potem sobie tą pracę porozdzielamy, tak żeby na bieżąco jakby wydawać decyzje i wnioski opracowywać. Natomiast prima aprilis, my proszę Państwa dziś przyjmujemy wnioski, więc zapraszamy również w prima aprilis.
Dziękuję bardzo.
Proszę.